Bardzo dużo pracuję i sprawia mi przyjemność dawanie drugim ludziom. Więc ta chęć, ta pasja, że muszę to zrobić, muszę tamto zrobić, muszę z tym się spotkać, z tamtym się spotkać. I ta pasja mnie trzyma przy życiu i ciągle tworzenie czegoś, co zrobię za wszelką cenę dojść do celu, że jak sobie coś postanowię, nie patrzeć na trudności, że to nie mogę, tamto nie mogę, komu widzę. Muszę. I to jest cel mojego życia.